Idę do szkoły rano, ty mnie żegnasz, czuła dobra. Ty mnie głaszczesz swą spracowaną ręką, kiedy wracam na obiad. Ja wiem, mamo, wiem, ile troski potrzeba, aby z gałązki piękne wyrosły drzewa. Ale kiedy już będę duży, kiedy będę miał silne dłonie, to ja ciebie, mamo, jak krzew róży, od wichrów i wiatrów osłonię. A dzisiaj już popatrz, zasypia już miasto, więc pocałuj mnie na dobranoc. Z pocałunkiem, jak z dobrą gwiazdą. Chcę zasnąć, mamo.
Szczęścia, pomyślności, pogody ducha, dużo radości, samych najwspanialszych i najpiękniejszych chwil, dużo ludzkiej życzliwości na co dzień. Dziękuję.
Kuba.
Jest takie słowo, słowo jedno, przy którym inne słowa bledną. Słowo jak słońce jaśniejące, co wszystkie inne słowa gasi.
Słowo z muzyki i z uśmiechu, z zapachu kwiatów i nut ptasich, słowo, co nigdy nie zawodzi, wierne i czułe do ostatku.
Najbliższe sercu, najpiękniejsze, jedno jedyne słowo matka.
Dziękujemy. To teraz dzieci zaśpiewają piosenkę Pomidorek. Proszę o powstanie.
I dziury.
Pomidorek mały i zielony, pięknie się rozejrzał na wszystkie strony. Tam czerwony goździk, tutaj róże widzi, więc się zieloności swojej zawstydził. Pomidorek, pomidorek, krasy okrył się kolorem, płaszczyk włożył, płatki nowe Pomidorowy, pomidorowy. A ten pomidorek dobrze jest nam znany, dobrze jest nam znany, bardzo lubiany, bo i kolor ładny, i potrawa zdrowa, zupa i sałatka pomidorowa. Pomidorowy, pomidorek, własny okrył się kolorem, płaszczyk włożył, płatki nowe. Pomidorowy, pomidorowy.
Dziękujemy.
Myślę, że nie wszyscy lubią sprzątać, ale nasze dzieci tak. W wierszu pod tytułem Sprzątanie Julia, Oskar Matyła i Wiktoria Grzegorzewska.
Sprzątanie! Po zakupy poszła mama, ja porządki robię sam. Śpieszę się jak tylko mogę, wazon upadł na podłogę. Wszystko z ręki mi wypada, przewróciłam książek stos.
Gdzie jest szczotka? Gdzieś przepadła. Pewnie mysz ją w kącie zjadła. Kot przestraszył się sprzątania, wyprowadza się z mieszkania.
Pies mi zabrał ścierkę w kratkę, wlazł ze ścierką pod kanapę, a szufelka kolorowa ciągle się przede mną chowa.
A teraz dzieci zaśpiewają piosenkę Trzej Kosmici.
Dodam tylko, że to są naprawdę niezwykli kosmici. Trzej.
Trzej kosmici, trzej kosmici przylecieli rankiem. Ten w talerzu, tamten w spodku, trzeci leciał z barku. Pierwszy krągłe jajeczko, drugi chrupka bułeczka, a ten trzeci drżący, chrupiący, jak ta kawa z mleczkiem. A ten trzeci drżący, chrupiący, jak ta kawa z mleczkiem. Trzej kosmici, trzej kosmici, wpadli przez okienko. W pokoiku, na stoliku lądowali miękko. Pierwszy krągłe jajeczko, drugi chrupka bułeczka, a ten trzeci drżący, chrupiący, jak ta kawa z mleczkiem. A ten trzeci drżący, chrupiący, jak ta kawa z mleczkiem.
A teraz proszę o wyciągnięcie długopisów, notesów, ponieważ dzieci podadzą przepis na pyszne lodowe banany. Patryk, Zuzia, Nikola Wiśniewska i Nikola Boniecka. Proszę bardzo.
Nie potrzeba mleka, wody, cukru ni śmietany, by dla mamy wyczarować lodowe banany. Każdy banan już obrany, miodem polejemy. Potem tartą czekoladą całe posypiemy. Czarna, biała czekolada, wiórki kokosowe, aby mamom smakowały lody bananowe. Potem wstawmy do lodówki danie bananowe. Poczekajmy 3 kwadranse, lody już gotowe.
A teraz dzieci zaśpiewają piosenkę pod tytułem Cukiernia.
No jakby się oczywiście te lodowe banany nie udały.
Otóż zapraszamy do cukierni.
Zuzia, nie w kole!
U nas słodkości cała moc. Kupisz tu ciastko już za grosz. Kruche ciasteczka, słodkie pierniki i najpyszniejsze w świecie serniki. Dużo sera, są też jajka, kostka masła, cukru szklanka. Wszystko razem ucieramy i za chwilę sernik mamy. Znamy też przepisów wiele, jak to upiec na niedzielę. Na ciasteczka znakomite i na pączki wyśmienite.
A co dzieci robią po przyjściu z przedszkola w domu? O tym zaraz się dowiemy. Wiersz pod tytułem Co robię z rodzicami? Vanessa i Wiktoria Cieszyńska.
Tata jeździ na skuterze, mama lubi w piłkę grać. Tata mi ubrania pierze, mama tańczy hopsasa. Tata rower zreperuje, napompuje koła dwa. Mama bluzkę wyprasuje i zaśpiewa la la la. Z rodzicami jest najlepiej. Z tatą spinam się pod górę, czepię dywan i maluję. Z mamą kroję makaronik i obszywam nią zasłony. Z tatą zawsze jest wesoło, mama tuli ciągle mnie. Z rodzicami jest najlepiej, każde dziecko o tym wie.
A teraz, proszę Państwa, będą zagadki pantomimiczne. W wykonaniu oczywiście dzieci. Pierwsza zagadka. Gdzie jest, dokąd poszła mama? W wykonaniu Julii i Hani Kucienik.
Ja wiem.
Do końca, do końca. Aż skończy się.
Wszystkie laleczki.
Poczekajcie, dziewczynki. Gdzie była mama?
W cukierni.
Czy w cukierni, dziewczynki? No, dalej zgadujemy. Gdzie? U fryzjera, tak, oczywiście, brawo.
W myjni samochodowej.
A teraz w następnej scence, gdzie jest tata? Michał.
Idzie do pracy.
I co robi tata?
No ale tak dziwnie chodzi.
Brawo! No i
Tata nic nie robi.
nic nie robi, tak, po prostu. Wypoczywał, oglądał mecz, tak, brawo. I trzecia scenka w wykonaniu Emilki i Hani Kos.
No wiesz, to niekoniecznie. Wizażystka jeszcze może. Znaczy pedikurę.
Tatusiowie na pewno odgadli, gdzie była jego żona. <laughs> Tak. A mamy tutaj Emilki i Emilki, tak? Czyli była u kosmetyczki, tak, pięknie. <laughs>